Dobry, witam Państwa. Końcówka wczorajszej sesji londyńskiej przebiegała pod znakiem osuwania się notowań głównej pary walutowej. Strona popytowa, która całkiem nieźle radziła sobie podczas dziennych notowań, w czasie popołudniowej sesji oddawała miejsce na rynku z uwagi na brak impulsów wzrostowych. Wykorzystały to niedźwiedzie i wraz z pogarszającymi się nastrojami na amerykańskich giełdach zepchnęły kurs głównej pary walutowej do nowych minimów. Dziś o poranku kurs kształtuje się na nieco wyższym poziomie i obecnie oscyluje wokół poziomu 1,2260. Mimo wczorajszych spadków na rynku głównej pary walutowej, rodzima waluta zachowała się całkiem stabilnie. Ceny zagranicznych walut podskoczyły, jednak nie był to zbyt duży ruch, który mógłby znieść całą skalę wczorajszej aprecjacji złotego. Poranny kurs pary USD-PLN oscyluje obecnie w okolicach poziomu 3,4140, natomiast pary euro-PLN w okolicach poziomu 4,1850. Na dziś zaplanowano tylko jedną istotną publikację makroekonomiczną. O godzinie 14:30 poznamy bilans handlu zagranicznego dla Stanów Zjednoczonych. Tutaj według analityków spodziewany jest spadek deficytu z poziomu 50 miliardów dolarów do wartości 48 miliardów dolarów. To wszystkie informacje, jakie przygotowaliśmy dzisiaj dla Państwa. Życzę Państwu miłego dnia. Do widzenia.